Dachu jest to tak zwana korona. Ma to symbolizować ruch uliczny i ulice wokół tego szklanego budynku. Jest to hotel i sala kongresowa. Mówiłam Państwu przedtem, że w Sztokholmie jest czternaście wysp. Za chwileczkę zobaczą Państwo najmniejszą wysepkę, na której znajduje się tylko jeden budynek, trochę drzew i trochę trawy. Był to prywatny dom sto lat temu, dzisiaj w środku mieszczą się e, biura. Proszę zwrócić uwagę na prawo, widzą Państwo taki szary budynek, gdzie jest, są wysokie półokrągłe okna. To jest właśnie ta najmniejsza wysepka. Mamy w dalszym ciągu Stare Miasto po naszej prawej stronie. Widzą Państwo taki półokrągły budynek troszkę e, w przodu. E, to jest tylnia część szwedzkiego parlamentu. Szwedzki parlament ma trzystu czterdziestu dziewięciu deputowanych, jednoizbowy jest, a wybory odbywają się co cztery lata. W szwedzkim parlamencie zasiada pięćdziesiąt procent kobiet, pięćdziesiąt procent mężczyzn.
Przepraszam jeszcze raz, a ile mieszkańców ma Szwecja cała?
Cała Szwecja ma dziewięć milionów pięćset tysięcy mieszkańców. Większość mieszkańców mieszka w centralnych i południowych częściach Szwecji. Na północy bardzo małe zasiedlenie. Tam są olbrzymie odległości między wioskami albo miasteczkami. Co prawda na północy, na samej północy, tysiąc kilometrów od Sztokholmu znajdują się kopalnie rudy żelaznej, miedzi i e, wielkie fabryki. E, przemysł szwedzki dzisiaj ma swoje siedziby w centralnej Szwecji al, e, i w zachodniej. Sztokholm dzisiaj jest w ogóle miastem lekkiego przemysłu, ale przede wszystkim jest to miasto handlowe i biznesowe. Lekki przemysł to mam na myśli e, farmaceutykę, e, przemysł farmaceutyczny, telefony, e, komputery. Teraz, proszę Państwa, idziemy ulicą Vasagatan, e, która jest jedną z głównych ulic Śródmieścia, znana z tego, że tutaj stoi i znajduje się główny dworzec kolejowy. Jest tylko jeden dworzec kolejowy w Sztokholmie. To ten szary budynek po prawej stronie. Pod nami, pod tą ulicą znajduje się główny dworzec metra.
Po lewej chyba. Po lewej. Ale to jej prawo.
Symbolem metra, proszę Państwa, to jest taka granatowa litera T na białym tle. Właśnie widać ją było po naszych obu stronach. Litera T pochodzi od szwedzkiego słowa tunnelbana, czyli linia tuneli, ponieważ pierwsze, dwie pierwsze stacje przepuszczono, przeprowadzono przez tunel. E, dzisiaj metro w ogóle zostało otworzone sześćdziesiąt lat temu, a dzisiaj jest sto stacji metra. Każda stacja jest udekorowana w różny sposób przez najbardziej znanych szwedzkich artystów, malarzy lub rzeźbiarzy. Jest to metro bardzo odmienne od takich tradycyjnych metr jak e, paryskie czy e, moskiewskie, powiedzmy. Po prostu jest to jedna wielka, długa galeria sztuk pięknych pod ziemią.
Na tej, wzdłuż tej ulicy co drugi budynek to są biurowce albo hotele, ponieważ jest blisko z hotelu do, e, e, na dworzec kolejowy. E, ten czerwony budynek po naszej prawej stronie z cegieł to była główna poczta. Była, ponieważ pocztę właściwie znieśli w Szwecji jakieś dziesięć lat temu. Dzisiaj są kancelarie rządowe. Na lewo zobaczą Państwo taką uliczkę, przy której znajduje się hotel Nordic Sea Hotel, a w tym hotelu sławny bar, bar lodowy. To znaczy w środku baru wszystko zrobione z lodu, temperatura w barze minus sześć stopni, a zanim Państwo zajdą do tego baru, trzeba po-, pożyczyć ciepłe poncho i, i rękawiczki, dlatego że wszystkie drinki podawane są w szklaneczkach z lodu. Jest to po prostu reklama lodowego y, hotelu, który budują rokrocznie y, w małej wiosce na samej północy Szwecji. Wioska się nazywa Jukkasjärvi. No a w tej chwili zajechaliśmy na ulicę Króla, Kungsgatan. Gatan znaczy ulica, Kung, król, która dość często przysparza mi trochę dyskusji z mężem. Mój mąż twierdzi, że jemu wystarczy piętnaście minut na spacer wzdłuż tej ulicy, a mnie potrzeba całą godzinę. Jest to po prostu ulica, która prowadzi do samego centrum handlowego. Za chwileczkę zwróćcie uwagę na lewo i na prawo, ponieważ zobaczycie najdłuższy deptak Sztokholmu, który ma siedem i pół kilometra długości. Gdybyśmy się udali tym deptakiem na prawo, doszlibyśmy w ciągu piętnastu minut na Stare Miasto. Po prawej stronie widzą Państwo budynek przed, nad wejściem trzy białe litery pub. To nie jest taki angielski pub, to jest po prostu dom towarowy. A trzy litery pochodzą od pierwszych liter imion i nazwiska założyciela tego domu towarowego, Paula Urbana Bergströma. Między tym domem towarowym pub a e, Filharmonią e, znajduje się rynek. Na Filharmonię widzimy po naszej prawej stronie, to jest ten niebieski budynek e, na, e, przy schodach, piękna rzeźba szwedzkiego rzeźbiarza Millesa, przedstawiającego, grającego Orfeusza. To właśnie tutaj, w tej filharmonii odbywa się ceremonia wręczania e, Nagród Nobla dziesiątego grudnia rokrocznie. Proszę Państwa, skręcając w prawo, zwróćcie teraz, popatrzcie na lewo, ponieważ mm, troszkę dalej na lewo, na drugiej stronie ulicy zobaczycie symbol metra, tą literę T. Pod tą literą dwadzieścia pięć lat temu zamordowano Olofa Palmego. Do dzisiaj nikt nie wie dlaczego, kto. Było bardzo dużo komisji śledczych, chyba ze sto, ale żadna komisja do niczego nie doszła. Co prawda małżonka Olofa Palmego, Lisbeth, wskazała mordercę, ale nie udało się nikomu udowodnić mu na sto procent i po wrzuceniu go do więzienia wypuszczono go i dali mu nawet odszkodowanie.
No, dzisiaj to już o tym nikt prawie nie mówi, ale początkowo była to szalona tragedia tutaj w Szwecji. Proszę Państwa, jeszcze dodam inną rzecz. Jeśli będziecie spacerować sobie ulicami Sztokholmu, proszę zwrócić uwagę na cyklistów. Ludzie na rowerach zachowują się często, jakby byli kamikadze dróg, ponieważ bardzo często zapominają o przepisach drogowych, także lepiej patrzeć, gdzie oni, niż oczekiwać, aby oni uważali na pieszych. Dróżek rowerowych jest całe mnóstwo, całe Śródmieście, cały Sztokholm otrzymał dróżki rowerowe już dobrych kilka lat temu.
Pod wiaduktem zobaczmy takiej fontannę, jedziemy do fontanny. Wyjedziemy. Właśnie chciałam
A w tej chwili widzą Państwo centrum miasta, które jest diametralnie różne od tego, co było tutaj jeszcze sześćdziesiąt lat temu. W pięćdziesiątych latach władze miejskie postanowiły wyburzyć siedemset pięćdziesiąt budynków, aby zbudować nowe centrum handlowe i biznesowe, i oto rezultat wokół nas. Pięć wysokich budynków. Właściwie Sztokholm charakteryzuje się też czymś innym, że jest to miasto bez drapaczy chmur. Ludzie, mieszkańcy Sztokholmu są bardzo przeciwni drapaczom chmur, ale nie zapominajmy, że Szwecja to kraj, który nie zaznał wojny przez ostatnie dwieście lat. I większość budynków właściwie to pamiętają jeszcze dziewiętnasty wiek, o ile nie osiemnasty. Szwecja stała się krajem neutralnym w tysiąc osiemset czternastym roku. To właśnie ten król Francuz postanowił, że Szwecja nie będzie brała udziału w wojnach napoleońskich i do dzisiaj Szwecja jest krajem neutralnym. Jest, jesteśmy w ogóle w centrum handlowym, to znaczy tutaj są trzy domy towarowe i całe mnóstwo e, pasaży handlowych, jak i sklepów i sklepików. Naprzeciwko nas, za chwilę Państwo zobaczą znowu e, inny oszklony budynek. Jest to Dom Kultury. W tym Domu Kultury znajduje się teatr miejski, no, biblioteki, e, kawiarnie i restauracje.
A dziewczynka? O, tak idzie.
A patrząc na prawo, zobaczą Państwo jeszcze jeden dom towarowy, tam gdzie na fasadzie domu jest wielki zegar, dom towarowy Åhléns. Później troszkę dalej na prawo, po prawej stronie zauważą Państwo na pewno takie niebieskie litery. Jest to Gallerian, czyli galeria, pasaż handlowy, jeden z najbardziej popularnych pasaży handlowych w Sztokholmie. Główne wejście po naszej prawej stronie. Po naszej lewej stronie za chwilę przyjedziemy koło najbardziej ekskluzywnego domu towarowego, który istnieje już dokładnie sto lat, dokładnie w tym miejscu, N K. N K znaczy Nordiska Kompaniet albo kam-, Kompania Nordycka, Północna, a mój mąż zawsze tłumaczy to na nie mam koron. Ale cieszy się ogromną renomą i popularnością, mimo wszystko, że jest drogi, ale produkty czy jakość produktów, ubrania, meble są bardzo y, wysokiej jakości. Proszę Państwa, w naszej prawej stronie zaczyna się Park Królewski albo Ogród Królewski. Był to rzeczywiście Ogród Królewski jeszcze w szesnastym wieku, gdzie uprawiano kapustę i marchew dla króla. Dzisiaj jest to ulubione miejsce spotkań. Normalnie latem tu w tym Ogrodzie Królewskim odbywają się festiwale i koncerty. Zimą można przyjechać na niewielką ślizgawkę, pojeździć na łyżwach i oczywiście pójść na kawę, bo w tym kraju bez kawy to nie da rady. Kiedy dzień pracy zaczyna się o ósmej rano, to już o dziewiątej wszyscy wiedzą, że będzie piętnaście minut przerwy na kawę. Oczywiście kawa po lunchu, po obiedzie. No i jeszcze jedna przerwa na kawę gdzieś koło drugiej, też piętnaście minut. Praca nie cierpi na tym specjalnie, ponieważ wszystko jest wliczone w to. No a pracodawcy uważają, że takie przerwy na kawę są bardzo kreatywne momenty.